Witamy w naszych środowych wiadomościach finansowych. Zostań z nami, żeby dowiedzieć się, co dzieje się dzisiaj na rynku.
Akcje amerykańskie spadły, przedłużając wyprzedaż z poprzedniej sesji, dotknięte obawami o spowolnienie globalnego wzrostu gospodarczego. Ceny ropy były mieszane w obliczu obaw o globalne spowolnienie gospodarcze, które zostały zrównoważone perspektywą zacieśnienia dostaw ropy w U S A. Brytyjska premier Theresa May jest pod presją, aby podać datę opuszczenia urzędu ze względu na nasilające się walki wewnętrzne. Para dolar-jen zmieniała wartość w wąskich przedziałach na ostatniej sesji, R O C pozostaje na terytorium neutralnym. Cena ropy naftowej zyskała zero przecinek trzy procent na ostatniej sesji, A D X pozostaje neutralny. Para funt-dolar spadła o zero przecinek jeden procent na ostatniej sesji, A T R pozostaje w obszarze o wysokiej zmienności. Para dolar australijski, dolar amerykański dokonała drobnej korekty, zyskując zero przecinek trzy procent na ostatniej sesji. C C I jest obecnie negatywny. Bilans handlowy U S A o dwunastej trzydzieści G M T, decyzja R B N Z w sprawie stóp procentowych o pierwszej G M T, badanie Z E W dla Szwajcarii, oczekiwania o dziewiątej G M T. Wnioski M B A o kredyt hipoteczny w U S A o jedenastej G M T, import Kanady o dwunastej trzydzieści G M T, eksport Kanady o dwunastej trzydzieści G M T.
Mamy nadzieję, że nasz środowy przegląd rynku okazał się przydatny i w imieniu nas wszystkich życzymy dnia udanych inwestycji. Nie zapomnij zalogować się jutro rano, aby uzyskać najnowsze wiadomości o wydarzeniach z rynków finansowych.